Witajcie stoicy. Zaczynamy kolejne spotkanie z Seneką. Dzisiaj dwudziesty pierwszy list z naszej książki Listy Moralne. Zanim zaczniemy, za moimi plecami widzicie zdjęcie, które, o proszę bardzo, które zrobiłem niedawno w trakcie urlopu i postanowiłem je sobie wydrukować, bo uważam, że mi się ten widoczek dość udał. I to jest takie zdjęcie, które wydaje mi się w jakimś wymiarze jest stoickie, bo postanowiłem, postanowiliśmy w trakcie urlopu, jeździliśmy dużo samochodem, nagle się zatrzymać i po prostu tak jakby wylogować się z tego całego systemu gonitwy urlopowej z jednego miejsca do drugiego. I zatrzymaliśmy się, usiedliśmy sobie na tej właśnie e, łące przy tym jeziorze, dużo tam było bocianów. No i tam właśnie powstało, powstało to zdjęcie, które jakoś łączy mi się z tymi zachętami Seneki, które on kieruje do Lucyliusza, żeby wycofał się, wyrwał się, jak to mówi Seneka, jakkolwiek z tego życia, życia, które wiedzie, tego życia urzędniczego, wysokiego urzędnika państwowego i żeby znajdował coraz więcej czasu na to, żeby zastanawiać się nad swoim życiem, na to, żeby rozmyślać, filozofować i być, jak to pisał Seneka w jednym z poprzednich listów, za miastem, ale blisko, tak żeby swoje życie jednocześnie nie ukrywać, ale też jakby nie robić pieniędzy poprzez to swoje życie, poprzez takie lansowanie się, jak to dzisiaj często jest, że ktoś pokazuje, jak mieszka, gdzie mieszka, co robi. Seneka mówi, zachowaj swoją przestrzeń e, prywatną dla siebie, ale jednocześnie nie odcinaj się od społeczeństwa. Bądź ta, miej takie jakby dwie twarze, tą twarz dla świata i tą twarz taką dla siebie. One obie są prawdziwe, ale po prostu jest ci potrzebna ta druga, żeby, żeby móc po prostu mieć taką przestrzeń dla myślenia, rozpamiętywania, filozofowania. I to zdjęcie postanowiłem wydrukować, jeszcze nie znalazłem dla niego miejsca, dlatego tak sobie tutaj stoi na ścianie miejsca. Jest dla mnie takim symbolem właśnie próby wylogowania się z systemu i takiego zastanowienia się nad, nad sobą. Jak zawsze dziękuję wszystkim, którzy odpowiadają na poniedziałkowego Imperatora. Bardzo fajne tam są rozmowy. No nie będę tutaj dziękował wszystkim po, po kolei, jeśli chodzi o, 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 o te odpowiedzi, ale bardzo fajne wasze refleksje, ciekawie się je czyta, zastanawia się nad nimi. Kwestie buddyjskie, które gdzieś tam tutaj do mnie docierają, bo widzę, że wśród tutaj tej naszej grupy są ludzie, którzy są no, bardzo zaangażowani w buddyzm i, i, i w kwestie tutaj z buddyzmem związane. No to ja próbuję je zrozumieć, ale to trochę nie jest mój cup of tea, że tak powiem. To znaczy nie znam się na tym od takiej strony, żeby mógł coś tutaj więcej powiedzieć, dlatego chętnie czytam to, co mi tutaj piszecie, bo jest to dla mnie rozwijające. Zapraszam wszystkich do zapisania się na Poniedziałkowego Imperatora. No co tydzień mówię, że Poniedziałkowy Imperator to jest taki e-mail, który właśnie w poniedziałek wysyłam i w tym e-mailu jest jedna myśl Marka Aureliusza razem z moim komentarzem. To nam daje, a w zasadzie Wam daje, chociaż no mi też, taką możliwość zetknięcia się ze stoicyzmem nie tylko z, poprzez listy na koniec tygodnia, ale również w formie takiej pisemnej czy czytanej. Właśnie samemu sobie można przeczytać taką myśl Marka Aureliusza na początek tygodnia i zastanowić się, co to tak naprawdę może dla mnie oznaczać. Dzisiaj nie przeciągam tego wstępu, zapraszam na list dwudziesty pierwszy. Cieszę się, że przybywa nas tutaj w tej zatoce internetowej. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, za komentarze, których jest coraz więcej. One są dla mnie wartościowe, bo, no bo chciałbym tutaj po prostu na tym kanale zebrać taką grupę ludzi, która wspólnie się zastanawia nad stoicyzmem, a dalej po prostu nad tym, jak żyć, żeby osiągnąć stan e, pełnej szczęśliwości, tak sobie powiedzmy. No dobrze, zapraszam na list dwudziesty pierwszy Seneka, listy moralne. Zaczynamy. Jeszcze raz pokazuję Seneka, listy moralne. No i dzisiaj list dwudziesty pierwszy. Seneka pozdrawia swego Lucyliusza. Mniemasz, że sprawia ci trudność to, o czym do mnie pisałeś? Największą trudność masz ze samym sobą. Sam dla siebie jesteś uciążliwy. Nie wiesz, czego chcesz. Bardziej cnotę pochwalasz, niż za nią podążasz. Wiesz, gdzie znajduje się szczęśliwość, lecz nie masz odwagi iść ku niej. Ponieważ zaś nie dość dobrze dostrzegasz, co ci przeszkadza, ja ci powiem. Cenisz wysoko to, co masz porzucić. A gdyś przedstawił sobie ową wolność od trosk, do której zamierzasz podążać, powstrzymuje cię blask życia, którego masz poniechać, jakbyś miał wpaść w coś brudnego i ciemnego. Lecz mylisz się, Lucyliuszu. Od tego życia idzie się w górę do tamtego. I jaka jest różnica pomiędzy odblaskiem a światłem? Gdyż światło ma początek pewny i swój własny, a odblask lśni cudzą jasnością. Taka też zachodzi pomiędzy tym a tamtym życiem. To przeniknięte jest jasnością pochodzącą z zewnątrz i ktokolwiek stanie naprzeciw, natychmiast przysłania je gęstym cieniem. Tamto jest rozjaśnione światłem własnym. Ciebie świetnością i sławą otoczą twe zajęcia naukowe.
Przywiodę przykład Epikura. Gdy pisał do Idomeneusza, który był wówczas ministrem potężnego władcy i zawiadywał ważnymi sprawami, i gdy od życia pozornie olśniewającego odwodził go, zwracając ku sławie pewnej i trwałej, prawił mu tak. Jeśli ogarnie ciebie żądza sławy, to bardziej znanym uczynią cię moje listy, niż to wszystko, co czcisz sam i ze względu na co doznajesz czci od innych. Czy może powiedział nieprawdę? Któż by znał Idomeneusza, gdyby Epikur nie wykuł mu pomnika w swoich listach? Wszystkich owych możnowładców, satrapów i tego właśnie króla, od którego Idomeneusz dostał swą zaszczytną godność, dawno już okryło cieniem głębokie zapomnienie. Podobnie listy Cycerona nie pozwalają, by zagładzie uległo imię Attyka. Nic by mu nie pomógł w tym ani zięć Agryppa, ani mąż wnuczki Tyberiusz, ani prawnuk Druzus Cezar. Pośród tak wielkich imion byłby przemilczany, gdyby nie połączył go ze sobą Cycero. Utworzy się ponad nami głęboka przepaść czasu. Niewiele tylko geniuszów wychyli z niej głowy i mając dać się kiedyś pochłonąć temuż milczeniu, będzie się na razie opierać niepamięci oraz przez czas dłuższy przed nią się bronić. Otóż co Epikur mógł przyrzec swojemu przyjacielowi, to i ja ci obiecuję, Lucyliuszu. Będę się cieszył względami u potomności. Mogę więc wydźwignąć imiona, które będą trwać wespół ze mną. Wergiliusz nasz przyrzekł wieczną pamięć dwu ludziom i dotrzymuje przyrzeczenia. Dwaj szczęśliwcy, jeśli czegoś dokażą me wiersze, żadne wieki dopóty z pamięci swej was nie wymażą, póki przy skale Kapitolu siedzieć będzie Eneja ród, a państwo rzymskie zachowa przewagę. Wszyscy, których szczęśliwy los wydobył na widok publiczny i którzy byli tylko udziałowcami lub uczestnikami cudzej potęgi, póty cieszyli się wziętością i póty często nawiedzano ich domy, póki trzymali się ich dobrodzieje. Gdy tych zabrakło, pamięć o tamtych szybko znikła. Natomiast poważanie geniuszów z upływem czasu się wzmaga, przy czym oddaje się cześć nie tylko im samym, lecz wydobywa się wszystko to, co się łączy z pamięcią o nich. By Idomeneusz nie darmo trafił do mojego listu, niech go ze swoich zasobów wykupi. Do niego to napisał Epikur owo znakomite zdanie, w którym zachęca, by uczynił Pytoklesa bogatym, lecz nie na sposób powszedni i wątpliwy.
Jeśli chcesz, powiada, uczynić Pytoklesa bogatym, nie potrzeba mu dodawać pieniędzy, lecz ująć żądz. Zdanie to jest zbyt zrozumiałe, by wymagało jakiegoś objaśnienia, zbyt przekonywające, by trzeba było je czymś wspierać. I tylko przestrzegam cię co do tego, byś nie przypuszczał, że słowa powyższe dotyczą samych jeno bogactw. Dokądkolwiek je przeniesiesz, będą miały znaczenie to samo. Jeśli chcesz uczynić Pytoklesa człowiekiem zaszczyconym, nie trzeba mu dodawać zaszczytów, lecz ująć żądz. Jeśli chcesz, by Pytokles nieustannie się rozkoszował, nie trzeba mu dodawać rozkoszy, lecz ująć żądz. Jeśli chcesz doprowadzić Pytoklesa do starości i dopełnić jego wiek, nie trzeba dodawać mu lat, lecz ująć żądz. Nie widzę, dlaczego byś miał te słowa uważać tylko za epikurowe. Cieszą się one uznaniem powszechnym. Sądzę, że także w filozofii należy czynić to, co się zwykle czyni w senacie. Gdy ktoś wyraził pogląd, który wydaje mi się słuszny tylko w części, proszę go, by podzielił swą wypowiedź na punkty, a wtedy trzymam się tych, które mi odpowiadają. Tym chętniej przypominam wyborne powiedzenie Epikura, iżbym wszystkim, którzy uciekają się do niego pobudzeni fałszywą nadzieją i sądzą, że znajdą u niego osłonę dla swych występków, wykazał, że dokądkolwiek się skierują, powinni wieść życie cnotliwe. Kiedy udasz się do jego ogródka, przy którym znajduje się napis „Gościu, tutaj będzie ci dobrze, tu dobrem najwyższym jest rozkosz”, znajdziesz ochoczego stróża tej posiadłości, stróża gościnnego i uprzejmego. Ten poczęstuje cię kaszą jęczmienną, szczodrze poda ci również wody i zapyta, czy możeś nie został dobrze przyjęty? Powie też, ogród ten głodu nie pobudza, lecz zaspokaja. Przez samo podawanie różnych napojów pragnienia nie wzmaga, lecz z pomocą naturalnego i darmowego środka je gasi. W takiej to rozkoszy się zestarzałem. Mówię teraz z tobą o tych potrzebach, które pocieszeń nie przyjmują, które powinniśmy czymś zaspokoić, aby znikły. Bo jeśli chodzi o tamte nadzwyczajne pożądania, które można odwlec, poskromić i przytłumić, to wspomnę tylko rzecz jedną. Rozkosz z nich wypływająca jest naturalna, lecz niekonieczna.
W stosunku do niej nie masz żadnych długów. Jeśli coś świadczysz, czynisz to ze swej własnej woli. Żołądek nie chce słuchać pouczeń. Wymaga i dopomina się. Nie jest on jednak wierzycielem przykrym. Można go pozbyć się lada czym, jeżeli tylko dasz mu to, co powinieneś, a nie to, co możesz. Bądź zdrów. Dobiliśmy, jak to zwykłem mówić, do brzegu i tym samym zapraszam na komentarz. No i w liście dwudziestym pierwszym Seneka zdradza, kim dla niego jest Epikur. I Epikur, jak możemy się spodziewać, jest dla niego filozofem zgoła innym niż dla nas. W takim powszechnym rozumieniu, kiedy mówimy o epikureizmie, kiedy mówimy o hedonizmie, który gdzieś tam się z tym łączy, myślimy o takiej filozofii, która zachęca do tego, żeby przysparzać sobie rozkoszy, dawać sobie jak najwięcej przyjemności. Okazuje się jednak, co łatwe do mm, przewidzenia, że to powszechne rozumienie Epikura, epikureizmu jest błędne, że to jest zupełnie inny kierunek niż ten, w którym podążał przywoływany tutaj przez Senekę w jego listach moralnych, w zasadzie w każdym liście moralnym Epikur. Bo pada takie pytanie, ktoś zapytał Epikura, w jaki sposób uczynić jakiegoś tam tajemniczego Pytoklesa bogatym. I Epikur mówi, jeżeli chcesz uczynić Pytoklesa bogatym, nie dodawaj mu pieniędzy, ale ujmij żądz. I myślę, że tutaj jest bardzo ważny moment, to znaczy tutaj jest to skrzyżowanie na drodze, powiedzmy, gdzie idziemy razem z epikureizmem, gdzie ta, gdzie ta droga się rozchodzi w dwóch kierunkach, to znaczy w tym takim powszechnym rozumieniu i w tym prawdziwym, bliskim temu, co sam Epikur mówił. To znaczy Epikurowi nie chodziło o to, aby dodawać sobie bogactwa, żeby dodawać sobie rzeczy, żeby dodawać sobie pieniędzy, tylko chodziło mu o to, aby uczyć się ujmować sobie potrzeb, ujmować sobie e, pragnień, umować, ujmować sobie być może też marzeń. To znaczy im mniej będziemy pragnąć, tym bardziej będziemy szczęśliwi. Tym mniejszy będziemy odczuwali ból i rozczarowanie w stosunku do świata.
I to, myślę, jest jedna z płaszczyzn, na której Seneka styka się z Epikurem. To znaczy tutaj myślą to samo. Dlatego też Seneka w tych listach często mówi, że Epikur wyraził myśl powszechną, taką myśl, która nie jest tylko Epikura, jest prawdziwa w ogóle, jest uniwersalna, dlatego ja z tej myśli skorzystam, jak choćby z tej przywołanej w tym liście. Seneka i Epikur mówią to samo. Szczęścia nie da nam kupowanie coraz większej ilości rzeczy. Szczęścia nie da nam wspinanie się coraz wyżej po drabince jakiejś hierarchii społecznej. Szczęścia nie da nam nowy iPhone, nowy komputer, nowy samochód, nowe mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. Szczęście możemy osiągnąć, jeżeli będziemy ujmowali sobie żądz. To słowo żądza wydaje się dzisiaj dla nas takie nie do końca zrozumiałe, bo no ono się jakoś wiąże, wydaje mi się, bardziej z taką relacją pociągu seksualnego, żądza, że ktoś czuje żądzę do, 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 do drugiej kobiety, do kobiety po prostu, czy do mężczyzny, że chce gdzieś tam się zrealizować w taki sposób ten swój naturalny jakiś pociąg. No mówimy o żądzy pieniądza też, ale jakoś tak wydaje mi się, jak teraz na gorąco o tym myślę, że ta żądza dzisiaj to jest właśnie żądza taka połączona z tym, z tą energią seksualną przede wszystkim. A tutaj nie o to oczywiście chodzi. Żądza to jest po prostu ujmij sobie żądz, czyli ujmij sobie tego, co chcesz, tego, o czym marzysz, tego, o czym pragniesz, tego, co gdzieś tam odbiera ci spokój ducha, nie pozwala ci spokojnie zasypiać, bo jeszcze tego nie masz. Im mniej będziesz mieć takich rzeczy, mówi Seneka, tym lepiej. Tym lepiej dla ciebie i tym bliżej będziesz szczęścia. No i od czego zaczyna się ten list, bo, bo tutaj zacząłem od końca. Seneka trochę odnosi się do tego, co pisał we wcześniejszych listach, to znaczy tam zachęcał Lucyliusza do tego, żeby powoli wycofywał się z tego życia na urzędzie, powiedzmy to, gdzieś tam w Rzymie i żeby znajdował coraz więcej czasu do tego, żeby się zastanawiać nad sobą, żeby filozofować, żeby rozwijać się naukowo i żeby po prostu troszeczkę znaleźć dla siebie czasu poza życiem społecznym, bo to życie społeczne wciąga nas w pewien wir, który sprawia, że przestajemy myśleć, przestajemy kontrolować to, co się z nami dzieje. A myślę, że ważną częścią stoicyzmu jest też to, żeby być świadomym jak największej ilości rzeczy w swoim życiu, żeby nie podejmować decyzji, bo jesteśmy w jakimś wirze i po prostu trzeba to zrobić, bo w przeciwnym wypadku potkniemy się o własne nogi i się wywrócimy, tylko żeby być, właśnie potrafić się wylogować, powiedzmy, z tego systemu i zastanowić się, gdzie jestem, w jakim punkcie życia, gdzie chcę być dalej, co chcę robić i tak dalej. Do tego zachęca Seneka Lucyliusza.
No i w tym liście dwudziestym pierwszym okazuje się, że nie odnosi sukcesu. To znaczy, że Lucyliusz z jednej strony rozumie to, że tak, wypadałoby tak zrobić, ale z drugiej strony uwielbia to, te zaszczyty, które do niego spływają, kiedy jest na wysokim stanowisku w państwie i nie ciężko jest mu z tego zrezygnować. Seneka tutaj pisze, że wiesz, czym jest, czym jest cnota, ale nie chcesz za nią podążać. Wydaje mi się, że Lucyliusz znów jest trochę ta, taki jak my, to znaczy my sobie słuchamy tych listów, coś tam o nich powiemy, napiszemy, ale czy potrafimy je tak do końca w każdej chwili zawsze wprowadzić w życie? Wydaje mi się, że nie. To znaczy mnie na pewno nie wszystko to, co tutaj Seneka mówi, się udaje. Nie umiem jeszcze się wyzbyć tych swoich, tych swoich żądz. No i właśnie Seneka tutaj opowiada o tym, że w ten sposób należy żyć, bo tylko to jest trwałe. I o tej trwałości, czy jakby o tym, że taka forma życia, gdzie rozwijamy samego siebie, a nie wciągamy się w wir tego życia społecznego, jest najwyższym dobrem, powiedzmy. O tym utwierdza to, że tylko ci, którzy wybrali taką drogę, zostali zapamiętani przez potomność. Tak, tutaj jest ta historia Wergiliusza, Cycerona i dzięki nim inni ludzi, ludzie, którzy prowadzili życie takie właśnie aktywne, społeczne, powiedzmy władcy, różni politycy, przetrwali, bo oni ich w swoich pismach wspominali. Tu nie chodzi o to, żebyśmy my, tak mi się wydaje, że tu nie chodzi o to, żebyśmy my nagle zapragnęli przejść do potomności jako wielcy filozofowie, pisarze, myśliciele, muzycy czy ktokolwiek inny, ale bardziej chodzi o to, żebyśmy zauważyli, że tylko taka forma życia, w której znajdujemy czas na pewne wycofanie się z tego wiru społecznego, daje szansę na to, żeby się faktycznie zastanowić i wskazać sobie dobry kierunek postępowania. I wśród tych ludzi znajduj, znajdują się ci geniusze, którzy potrafią z tej swojej refleksji stworzyć wspaniałe dzieła literackie. Nie każdy z nas będzie takim kolejnym Wergiliuszem, ale każdy z nas może być Wergiliuszem na swoją miarę, to znaczy zastanowić się nad samym sobą i wybrać świadomie najlepszą drogę postępowania. Wydaje mi się, że w tym liście no, najważniejsze jest to zdanie Epikura i tutaj najwyraźniej przecinają się w tym dwudziestym pierwszym liście te drogi Epikura właśnie i Seneki, że jeżeli chcesz kogoś uczynić bogatym, ujmij mu żądz. Jeżeli chcesz uczynić kogoś, żeby czuł, że ma od, bardzo dużą ilość zaszczytów odbiera, Ujmij mu żądz, nie dodawaj mu zaszczytów. I tak dalej, i tak dalej. To zdanie Seneka tam powtarza kilka razy. Z uporem maniaka można, można, można w różnych kontekstach yy, po prostu powtarzać, można je zbanalizować. Jeżeli chcesz być zadowolonym ze swojego telefonu, nie kupuj sobie nowego telefonu, tylko ujmij sobie żądzy kupienia najnowszego. I wydaje mi się, że to znów wraca do tej podwaliny stoicyzmu, czyli do życia w, zgodnie, w zgodzie z naturą. A mówiliśmy, że życie w zgodzie z naturą dla Seneki, jeśli chodzi o człowieka, to takie życie, w którym on właśnie w pełni potrafi korzystać ze swojej zdolności rozumowania. A żeby móc z niej korzystać, trzeba się trochę wycofać z pędu, w którym jesteśmy w codziennym życiu, w którym jesteśmy w codziennym życiu. I właśnie wtedy, korzystając z własnego umysłu, jesteśmy w stanie zauważyć, że otaczamy się niepotrzebnymi rzeczami i będąc troszeczkę na zewnątrz, rozważając to, jesteśmy w stanie stworzyć pewną przestrzeń dla, nie bójmy się tego słowa użyć, modnego dziś minimalizmu. To znaczy jesteśmy w stanie zacząć odmawiać sobie rzeczy, które są nam już niepotrzebne, a tylko stwarzają pragnienia kolejnych rzeczy, bo o tym wcześniej też pisał Seneka przecież, że zaspokajanie kolejnych naszych potrzeb nigdy nie ma końca. Im więcej ich zaspokajamy, tym więcej powstaje nowych. To jest trochę taki potwór, któremu odrastają głowy. Po odcięciu jednej głowy wyrastają trzy następne. Więc jedyną możliwością na osiągnięcie szczęścia e, czy rozkoszy, mówiąc językiem e, takim epikurejskim, to jest e, nauczenie się oduczać tego, o czym pragniemy. Nauczenie się oduczać <laughs> tego, o czym pragniemy. Ujmowanie sobie żądz, tak jak to wyraził Seneka. No myślę, że warto się nad tym zastanowić, nawet wypisać sobie listę rzeczy, które sprawiają, że nie jesteśmy spokojni, bo chcielibyśmy je mieć, a tych rzeczy nie mamy. I zastanow- zastanowić się, czy jesteśmy w stanie chociaż jedną z tych rzeczy wziąć i spróbować oduczyć się jej pragnąć. To znaczy racjonalnie sobie wytłumaczyć, że ta rzecz nie jest nam potrzebna, żebyśmy byli szczęśliwi, że jeżeli będzie, bo zobaczcie, że to jest to samo, co Seneka mówi o, o bogactwie. Jeżeli to bogactwo przydarzy mi się na drodze, to dobrze, będę z niego korzystał, ale nie oczekuję go. I teraz tak samo, jeżeli mamy rzeczy, których pragniemy, gdybyśmy potrafili w ten sposób podejść do tego, jeżeli mi się to przydarzy, to będę szczęśliwy, przyjmę to, wykorzystam to, ale nie czekam na to. Nie, nie jest to coś, co sprawia, że nie mogę w nocy spać. Także dzisiaj myślę, że najważniejsze jest to zdanie właśnie Epikura, Epikura i Seneki, bo Seneka uznał je za swoje. Jeżeli chcesz uczynić kogoś bogatym, szczęśliwym, jakimkolwiek, nie dodawaj mu pieniędzy, nie dodawaj mu jakichś tam rzeczy, przedmiotów, które mają dać mu szczęście, tylko ujmij mu żądz.
I do tego zaprasza stoicyzm, myślę przede wszystkim, żeby wykorzystać swój umysł do tego, aby przestać pragnąć niepotrzebnych rzeczy. I myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, bo żyjemy w takim świecie dzisiaj, w którym no, jesteśmy otoczeni kręgiem specjalistów, którzy chcą nam z każdej strony wmawiać, że kolejne rzeczy są nam potrzebne. I potrzebne nam z kolei jest takie narzędzie, które nauczy nas walczyć z tą chorobą, w którą jesteśmy wciągani, z tą chorobą ciągłej chęci posiadania nowych rzeczy. Tak więc spróbujcie się w tym tygodniu zastanowić nad tym, jakie macie żądze i czy jesteście w stanie rozumowo tych żądz sobie ująć. Na koniec raz jeszcze dziękuję za zapisy na Poniedziałkowego Imperatora. Wszystkich, którzy słuchali do tego momentu tego nagrania, a jeszcze na Poniedziałkowego Imperatora się nie zapisali, to uważam, że powinniście się zapisać, no bo doczekaliście aż do samego końca tego filmu, który jest dosyć długi. E, tak więc jesteście zainteresowani stoicyzmem, zakładam. Zapraszam, trzeba zostawić swój e-mail i wtedy w każdy poniedziałek dostajecie ode mnie jedną myśl Marka Aureliusza z moim komentarzem. Uczmy się wylogowywać z systemu, uczmy się zastanawiać nad tym, w jakim jesteśmy punkcie życia. Nie dajmy się wciągać w prąd, w wir, w którym jesteśmy oderwani od myślenia i po prostu zastanawiajmy się nad tym, czy są takie rzeczy, które w naszej głowie tkwią jako takie marzenia, potrzeby, a tak naprawdę możemy się oduczyć ich pragnąć, że one nie są nam potrzebne. No i zapraszam Was wszystkich, o tutaj pokażę, żeby znaleźć sobie taką łąkę, takie drzewo, taki staw i, i, i po prostu jeszcze między latem a jesienią troszeczkę odpocząć w naturze, bo to też część stoicyzmu. Zapraszam do kolejnego spotkania, które będzie, jak mniemam, za tydzień. Do zobaczenia. Cześć.